Dlaczego się dzisiaj tutaj spotkaliśmy? Już w tej chwili dziękujemy Wam, że tutaj z nami jesteście. Czekamy na resztę przyjaciół Kamila, bo to właśnie dla Kamila tutaj dzisiaj jesteśmy. No i właśnie, kim jest Kamil?
Tak, Kamil Fudali to były piłkarz Pogoni Prudnik. Występował on w zespole rezerw, który już jest no niestety rozwiązany, ale o tym to już inna sytuacja. Kamil występował w zespole rezerw przez 2 lata, przez cały czas istnienia tego klubu, zespołu i w trakcie tych 2 lat strzelił ponad 30 bramek dla naszego zespołu. Był jednym z najsympatyczniejszych chłopaków na boisku. Zawsze podnosił na duchu zespół, kiedy nam nie szło, kiedy szło, wspierał, pomagał, także dla niego się tutaj spotykamy. A dlaczego? Kamil miał wypadek samochodowy, no i niestety uległ poważnym obrażeniom i w tym momencie zbieramy pieniążki na jego rehabilitację.
Do góry, super, jest nas coraz więcej, zapraszam. Świetnie, klatka, przód, tył, przód, tył, przód, tył. I szybciej, biodro i kołyska. Hop, hop, hop. I bioderka.
Od takiej intensywnej rozgrzewki z Sandrą Kostrowicką i jej podopiecznymi rozpoczęliśmy w niedzielę nasze spotkanie na stadionie piłkarskiej Pogoni Prudnik. Rozgrzane mięśnie przydały się najmłodszym podczas korzystania z innych atrakcji, m.in. przejażdżki kładem. Marzący o wstąpieniu w przyszłości do policji mieli natomiast okazję poznać pracę mundurowych od podszewki.
Włączamy sygnały policyjne. Trzymaj tutaj pilot. Tutaj gdzie jest ta nutka, wciśnij. O proszę. Teraz jeszcze raz, drugi raz tutaj, tu teraz. Chcesz coś powiedzieć do mikrofonu? To wciśnij tutaj ten przycisk i powiedz: stać policja.
Stać, policja!
Ale wciśnij tutaj ten. Tak. Tak. No i teraz.
Stać, policja! 007, zgłosić się.
Brawo!
Proszę. Ładnie się odbiło. Patrz na swojego palca, co ty tam widzisz? Takie linie. Linie, to są linie papilarne, tak? Policja takie linie papilarne zbiera. A dlaczego?
Żeby złapać złodzieja?
Jest tutaj wciśnij ten przycisk.
Patrzcie się, gdzie idziecie! Halo? Zatrzymała was policja.
Mogę zamknąć czy nie? Te pierwsze drzwi.
Długa kolejka ustawiła się również w okolicach dmuchańców, a rodzice mogli w tym czasie skosztować pysznego ciasta i specjałów z grilla. Nie próżnowali także strażacy, którzy zapewnili nam w to upalne popołudnie chwilę ochłody. Około 15 na murawie stadionu pojawili się sportowi bohaterowie dnia i po gwizdku sędziego rozpoczął się mecz MKS Pogoń Prudnik kontra służby mundurowe.
Krzysztof Głogowski. Z numerem 5 Dawid Czeźner. Z numerem 6 Grzegorz Pietruszka. Będziecie się mogli Państwo spróbować z bramkarzem Pogoni z Kubą Sroką i dla wszystkich przewidziane są upominki.
Panowie już od pierwszych minut pokazali, że piłka nożna to typowo męski sport, a na gole nie kazali nam długo czekać.
1-0 dla Pogoni Prudnik. Gola zdobył Marcin Rudzki z rzutu wolnego. I liczymy na bramki po stronie zespołu służb mundurowych. Przypomnę, zespół Pogoni gra w tradycyjnych strojach biało-niebieskich, natomiast mundurówki grają w strojach żółtych. Zapraszamy do stanowisk gastronomicznych oraz pod wóz Straży Pożarnej. Jest tam kurtyna wodna. Kto się zgrzał, się zaraz może ochłodzić. Zapraszamy. A przed nami rzut karny i nietypowe rozwiązanie. Marcin Rudzki do Dawida Cajznera. Bramka zasłużona.
Finalnie biało-niebiescy nie dali sobie wydrzeć zwycięstwa. Mecz zakończył się wynikiem 6-5 dla Pogoni. W przerwie spotkania okazję do zmierzenia się z bramkarzem Pogoni mieli najmłodsi. Chętnych nie brakowało, a każdy odważny maluch dostawał w nagrodę mały upominek.
Słuszna uwaga, panowie troszkę bliżej, najmłodsi.
I gol!
Po emocjach sportowych na scenie pojawili się pierwsi wykonawcy. Usłyszeliśmy więc prudnickich raperów, składy No Format oraz Uzi i Ligru.
Póki mnie nie poznasz, twoje usta rozpoznały posmak. Gra rzucana w kościach, Prudnik nie Mostar. Wykładam przedmiot formatologia, Nostradamus nie przewidział K4M no format.
Nie zabrakło też mocnego gitarowego uderzenia w wykonaniu grupy Endorfina.
Ulicy grają w badmintona, starsi i młodsi piją wino w knajpach albo w swoich domach. A kultura tu podobno jest. Świat szeroki nasz wspaniały dom kultury, nawet z jego okien płynie nasz jazz, więc dlaczego jest tak jest? Nie rozumiem, a kultura tu podobno jest. Świat szeroki nasz wspaniały dom kultury, nawet z jego okien płynie nieraz jazz, więc dlaczego jest tak jest? Nie rozumiem.
A na koniec rockowe hity w balladowych aranżacjach zapewnił nam zespół Akustika.
Another breaking the wall. All in all, it's just another breaking the wall. We don't need no education. We don't need no thought control. What set you free? I need you here by me. Because in the midnight hour, she cried more, more, more. Will it ever yeah? She cried more, more, more. Wow! In the midnight hour, babe. More, more, more. Will it ever yeah? More, more, more. He lives in his own heaven.
Szanowni Państwo, dzięki Państwa uprzejmości możliwa będzie rehabilitacja mojego syna Kamila. Pragnę z całego serca podziękować wszystkim, którzy zorganizowali dla Kamila ten wspaniały piknik. Chcę gorąco podziękować sponsorom, służbom mundurowym naszego miasta, kolegom i koleżankom, którzy okazali Kamilowi wielkie serce. Dziękuję za pomoc, która jest bezcenna. Dzięki Państwa pomocy syn będzie mógł stopniowo wracać do sprawności. Bardzo się cieszę, że są w naszym mieście i okolicy ludzie, którym nie jest obojętny los mojego syna. Korzystając, że tu stoję, podziękuję moim dobrym znajomym, koleżankom i kolegom z fabryki mebli, którzy wspierali nas w tych ciężkich chwilach. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo i oby tych ciężkich chwil było jak najmniej, najlepiej w ogóle. Dziękujemy.